Elko, poniedziałek zaczynamy wcale nie tak fajnie, jakby się mogło wydawać. Właśnie wracam z lekarza i <sighs> tak, mam skierowanie do chirurga i mam ogromną nadzieję, że nic mi nie jest i że naprawdę niedługo będę mogła wrócić na te treningi, bo już mnie powoli nosi. Ale zobaczymy, zobaczymy. Także tak jak skończyłam jedno leczenie, tak teraz zaczynam drugie. Swoją drogą to też jest niesamowite, bo teraz dopiero mam na to takie spojrzenie, gdyż w sumie od 2 lat ponad już mam, Jezus, jak nie dłużej, mam ciągiem takie regularne treningi u siebie w życiu. Zaczynałam od biegania, przerzuciłam się na siłownię, później to sobie połączyłam i teraz serio to jest najdłuższa przerwa, jaką w ogóle mam od jakichkolwiek treningów i jedyne, co mi pozostaje, to jest spacer. I to jest niesamowite, jak to wpływa na moją banię, serio, bo ja potrzebuję się ruszać i wow, to jest też niesamowity chyba moment, w którym mogłabym nagrać materiał, jak sport zmienił <laughs> moje myślenie, w ogóle moje podejście, moje nastawienie i to, jak się czuję w ciągu dnia, bo teraz czuję się zdecydowanie gorzej, nie będę tego ukrywać. Serio. Kocham się ruszać, a fakt, że nie mogę ani biegać, ani ćwiczyć siłowo, bo coś z tą nogą zrobiłam, no po prostu mnie od środka wyjada.
Jak wspominałam, moje posiłki ostatnie to jest jeden wielki żart. Albo nie wyglądają, albo po prostu są zrobione. Kanapka z szynką. Ale dzisiaj i tak poszalałam, bo zrobiłam sobie placuszki cynamonowo-czekoladowe na śniadanie. Także jest i przepis śmiga na profilu już prawdopodobnie. Prawdopodobnie, na pewno. Także mam nadzieję, że moja faza na jakieś takie fajne gotowanko zaraz wróci, bo raz, nie chce mi się po prostu stać przy tej kuchni, a dwa, nie chce mi się po prostu ostatnio jeść. Także proszę, ja tutaj wiem, że nawet nie poszalałam z warzywami. Jedyne co, to sałata, ale no nie bierzmy ze mnie przykładu w tym momencie. Przepraszam, nie mam nic na chacie, ale it is what it is, trzeba sobie radzić.
Skończyłam prackę na dzisiaj. Raz zrobiłam swoje papierkowe i komputerowe rzeczy na chacie dzisiaj rano i cieszę się, że udało mi się wszystko dopiąć, bo miałam to rozplanowane na jakieś 3 dni, a zrobiłam to w sumie dzisiaj. Niewiele mi zostało na jutro. I skończyłam zajęcia właśnie z dzieciakami, także nice. No, generalnie to wybrałam sobie mega kijowe miejsce do nagrywania, bo jest cały czas głośno, ale mega wkręciłam się w tą książkę. Glukozowa rewolucja jest sztosem, jeśli chodzi o ogarnięcie tego, co się dzieje z insuliną, o skokach, spadkach insuliny, a ja generalnie dałam sobie trochę biedy w tym temacie i mam zamiar trochę zmienić swoje nawyki żywieniowe i mam nadzieję, że ta książka mi serio otworzy głowę i tak już widzę co nieco, co powinnam wprowadzić ze zmiany, także będę dawać update.
Dzień dobry. <clears throat> Wstałam, ogarnęłam sobie pokój, trochę siebie, żeby wyglądać jak człowiek. Dzisiaj idę z siostrą i babcią na kawkę. Mega się cieszę, bo dawno się z babcią nie widziałam w sumie, także fajnie. Przedtem jeszcze troszeczkę sobie popracuję i robimy śniadanko. Tak, ostatnio mam w ogóle fazę, jeśli chodzi o słone śniadania, to awokado i łosoś i jakieś jajko. Uwielbiam. Albo po prostu awokado z łososiem. Serio, tak mi smakuje. Sztos.
To jest w ogóle niesamowite, ale ja bez brwi wyglądam tak komicznie, w sensie ja je zaraz postawię na żel i serio, wyglądam zupełnie inaczej, inna osoba. Ja nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale odkąd zaczęłam stawiać brwi na żel, a oczywiście na początku byłam ogromnym przeciwnikiem. Mówię, nie, dobra, wpakuję się jeszcze w takie robienie brwi. Ja w ogóle po prostu mam uraz po tym, jak robiłam brwi pomadą, okej? I ja się bałam dotykać moich brwi, że będę wyglądała znowu w takim stylu. A jak sobie przypomnę, jak ja malowałam te brwi na pomadę, przecież ja czasami tam taką sztukę odstawiałam, żeby to jakkolwiek wyglądało. A tutaj grzebyczkiem zaczesuję sobie. No wiadomo, nie zawsze wyjdzie. Nie zawsze, nie zawsze, bo te włosy czasami żyją swoim życiem i no nawet ten żółty żel tego nie ma na to mocnych, nie? Ale teraz wyglądam jak człowiek.
Wróciłam do domu, popracowałam i robię sobie mały eksperyment, a mianowicie mam w planach, ponieważ czytam tą książkę, zastosować pierwszy tip na jakby niespowodowanie skoku insuliny. I pierwszy jest taki, że trzeba zacząć posiłek, jakby trzeba sobie podzielić posiłek na elementy i zacząć w dobrej kolejności jeść poszczególne rzeczy. I trzeba zacząć od błonnika. Później trzeba zjeść białko, tłuszcze, a na samym końcu węglowodany. Dlatego robię sobie sałatkę. To danie w ogóle będzie po prostu tak od czapy, ale spróbujmy. Później wlatuje ser wiejski, bo nie mam mięsa. A na koniec jem trochę makaronu, ponieważ węglowodany mimo wszystko również powinny znaleźć się w posiłku, bo w innym wypadku po prostu z białka gdzieś tam ta insulina nam wyskoczy. Także ja mam tutaj jeszcze pomidora. Sobie zaraz pokroję pomidora. Jest ogórek, <laughs> jest ogórek, także sałatka będzie wypas.
Z tymi warzywami to nie ma żartów, bo ja zjadłam sałatkę i jem serek wiejski, ja już powoli mam fula.
Tylko ja mówiłem, że to nie może dostać się tego zdalnie, wiesz.
<laughs>
Jak będą chcieli mnie pytać, to muszę się nie?
A mam tu jeszcze pół miski makaronu.
Bo będę musiał szukać nowego miejsca.
O ile to <laughs> zaplanowałam.
I musisz mi napisać, jak nazywa się.
Ale powolutku. Elko, witam się. Mam dzisiaj naprawdę bardzo dużo energii w sobie, takiej pozytywnej, także w ogóle bardzo się cieszę z tego powodu. Kij z tym, że idę do lekarza, idę do chirurga dzisiaj i dowiemy się, o co chodzi z moją nogą. Na zdrówko! I w końcu będziemy tą nogę naprawiać, bo już powiem szczerze, trochę mnie... Na zdrówko! Już trochę mnie męczy fakt, że nie mam pojęcia, co tam się dzieje. Mam nadzieję, że to nie jest przepuklina. Boże, proszę, żeby to nie była przepuklina, serio. Nie lubię takich rzeczy. Miałam wyrostek robaczkowy, także wystarczy mi takich zabiegów. Wiem, że teraz się inaczej to robi, ale idę do lekarza. Alergia, lato, wszystko pyli, normalka. I później idę odebrać kartki z podziękowaniem i później mam pracę, a na wieczór przyjemności z Marysią. Coś zrobimy.
Szczerze mówiąc, już zapomniałam, jak to jest być traktowanym przez lekarzy NFZ. Oczywiście nie mówię, że wszyscy, ale generalnie to, jak zostałam potraktowana u tego chirurga, no zostawię to bez komentarza, bo po prostu jestem tak wściekła, że masakra.
Nie zostałam w ogóle przepytana. Zero w ogóle jakiejkolwiek analizy pod kątem dialogu, wypytania, wywiadu. Zbadana, jeśli chodzi o samo miejsce, które mnie boli. Stałam po prostu, nawet nie położyłam się na kozetkę. No i coś tam mi doktor podotykał przy kolcu biodrowym, to wszystko. Co tam, że opisałam dokładnie, gdzie znajduje się ból. USG mi nie zrobił, a pani doktor wypisała mi w sumie na USG, także zajebiście. Ja nie wiem, ale szczerze już odpaliło się nawet we mnie, bo siedziałam tam w ciszy chyba przez 15 minut, o nic mnie ten lekarz nie zapytał. Sama z siebie mówiłam, sama z siebie zadawałam pytania, bo po prostu byłam ciekawa. Odpowiedzi oczywiście też dostawałam tak, jakbym studiowała medycynę i wiedziała, gdzie co się znajduje i jak ten ból w ogóle powinien działać. I na koniec tak sobie stwierdziłam, że powiem mu, jak się czuję, bo myślę, że to też jest ważne po prostu dla nas, jako osób, które są traktowane nie okej. Wiecie, jakby to chodzi o zdrowie. Ja też się przejmuję tym, że coś jest nie tak. Ja nie mam pojęcia, o co chodzi, czy to jest zapalenie, czy to może być ta przepuklina. Nie mam pojęcia. A zostałam tak zlekceważona, że no masakra. Naprawdę. Także powiedziałam na końcu, jak się czuję. To by był to zdecydowanie starszy lekarz. Powiedział, że ja jak ćwiczę siłowo, to ja w ogóle nie powinnam iść do chirurga, tylko do lekarza sportowego. Także nie wiem, czy to może stąd wynikło zlekceważenie mojego problemu. Ale wygarnęłam, że na końcu poczułam się no po prostu zlekceważona, że w ogóle mnie o nic nie przepytał doktor, że nawet dokładnie nie sprawdził miejsca, które mnie boli. I się zszokował, i się zdziwił. Ale ja poczułam się lepiej. Lecimy do pracy i do części, którą lubię w sumie najbardziej, czyli nagrywki z domu. Także let's go! Skończyłam prackę i teraz przyjemności, w sensie nie mówię, moja praca jest tak przyjemna, że serio, doceniam to na maksa. Ale jadę teraz do Maryś i coś pokombinujemy. Może gdzieś wyjdziemy. Bez plan i spontan, zobaczymy.
Kobiety pracujące, proszę bardzo.
Biznesy.
Biznesy, a tak naprawdę ogarniamy naszą wycieczkę <laughs> we wrześniu i podliczamy koszta. Czyli najmniej przyjemna rzecz.
Mamy już podliczone, bo jedziemy z czwórką w sumie logistyków, którzy to wszystko ogarnęli. Mamy nawet Excelka na koszty, więc to będzie cudowny wyjazd.
Ej, serio, śmiech śmiechem, ale taki Excel to jest takie ułatwienie. Wszystko masz w jednym miejscu, koszta. No genialne, naprawdę genialne. Także tip, jak jedziecie ekipą, ogarnąć takiego Excelka, wpisać sobie kolumny, co nawet tematycznie, jakie opłaty będą potrzebne robione, wypas, naprawdę wypas.
Mamy nawet Excelka, bo mamy chłopaków, którzy nie potrafią się pakować.
Więc mamy nawet Excelkę zaznaczone, co oni mają spakować i żeby po prostu odznaczali sobie plusiki przy tym, co już spakowali i żeby każdy wszystko wziął. Więc no, to wymyśliłam ja. Excelka z finansami, przyznam się, że ja nie wymyślałam, ale Excelka z tym, co mają zabrać ze sobą, to ja wymyśliłam. Ja go zrobiłam tak brzydko, a potem nasi logistycy cudowni to poprawili.
<laughs> Także dbamy o siebie wszyscy pod kątem spakowania się i pieniędzy.
Tak.
Najważniejsza rzecz.
50 groszy. 79 groszy, 62 grosze, 62 grosze.
Jak, moi drodzy, wygląda dorosłość? Oglądamy ceny i kapsułki do zmywarki.
Szukam najtańszych.
Mhm.
Złoty jeden za sztukę? Piwo ich złotówka za sztukę?
<laughs>
A to samo było tutaj za 60 groszy za sztukę.
O, ty w życiu.
Patrz, patrz, patrz.
Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
O, widzisz?
A bez kitu? I masz jeszcze smarta.
89 groszy.
Darmowa wysyłka.
No chyba to wezmę.
Robiliśmy prezentację. Marysia, pokaż ostatni slajd.
No, skończyłyśmy prezentację właśnie, możesz wejść zobaczyć.
Ostatni slajd jest najładniejszy, słuchajcie, najładniejszy. <laughs>
No, także z pracowych rzeczy mam w sumie ogarnięte sprawy, ale ciąg lekarzy się nie kończy, ponieważ okej, nie jest to przepuklina, ale muszę iść do ortopedy, bo prawdopodobnie przeciążyłam sobie ten mięsień i jak sobie rolowałam go, czy tam rozciągałam, to rzeczywiście czułam ulgę, ale no nie wiadomo, czy tam nie ma jakiegoś stanu zapalnego. Trzeba się temu przyjrzeć z medycznego punktu widzenia, z punktu, żeby lekarz się przyjrzał. <laughs> Także zobaczę. Będzie G, będzie G.
Oj, drugi przyszedł. Oj, oj. Panie modelu, panie modelu, panie modelu.
Teraz jest najfajniejsza część tego dnia. O Jezus, mam włosy na oczach.
Nie, no serio, są te były wszystkie.
<laughs> Idziemy robić sesję zdjęciową i nie w byle jakie miejsce, ponieważ, uwaga, gdzie?
Bo ja 350 kosztowały. Nie, 400.
Do Ikei.
Bo jak masz damskie, to masz stówę droższe.
Także idziemy cykać fotki. Mam mój cudowny skład.
Te duże takie.
Wyjdzie zarąbiście, no na pewno wyjdzie pięknie.
Okej.
Bo ja nic nie widzę teraz.
Dobra, to ja cię będę kierować.
Czekaj. Dobra, najpierw sobie obrócę tą bluzę.
Jezus Maria, jedna tu, druga tam. Ja pitole.
No nie założę tego tak.
Ty to jedź.
Zawsze była mniejsza.
Wyglądasz jak ten.
Jak te w hijabach.
Tak. Ale teraz jeszcze masz głowę zasłoniętą, więc...
O, udało się. Trzeba pamiętać, skąd to wzięłyśmy.
Ja już nie pamiętam.
Jo, albo po prostu pójdziemy do kasy i powiemy, o wie pan co, kartę mi odrzuciła. Ja przyjadę innym razem po prostu po to.
Julia, gdzie jesteś?
Ja szoker, poczekajcie, wsteczny.
O nie, kochaniutka, to też tam. Nie ma tak łatwo. Ej, ale zajebiste miejsce, już mi się podoba.
Kurwa mać, jak taka...
Ej, ale tu ja nic o tym ci.
Jak taka baza, ty, jak było się...
Nie sportowiec.
Dobra, kochani, miałam dzisiaj 9, ale mi pryszcz na czole wyskoczył. Miałam dzisiaj 9-godzinny kurs online, który zakończył się 50 pytaniami.
Odłóż telefon.
That's it. To jest za dużo. Jeszcze jesteśmy teraz na zdjęciach Ikei, z której mam wrażenie, zaraz każdy chce nas wypierdolić.
A tak naprawdę po prostu każdy na nas patrzy i nie może się napatrzeć. Ja się nie dziwię. Patrzcie, jakie ładne dziewczyny. Ładna blondyneczka w czarnym dresie i brunetka w białym. No, kto by nie chciał podejść?
Mhm. I nasza cudowna fotografka w loczkach.
Sekretarka i menadżer.
Czajcie bazę?
Wszystko w jednym.
Czajcie bazę, jak ja mam dobrze?
Kawę też umiem zaparzyć. Jedzenie zrobić.
<laughs> Ale numeru telefonu nie zostawimy. Mój dzień dzisiaj nabrał takiego obrotu, że jestem w gigaszoku, ponieważ miałam siedzieć dzisiaj w domu, pracować przed biurkiem, a jednym z zadań było umówić się do lekarza i jestem w szoku, bo na NFZ udało mi się umówić tego samego dnia, także jestem już dzisiaj po wizycie u... Zapomniałam nazwy.
A few moments later.
No nie powiem, no nieważne. Byłam u lekarza, dowiedziałam się, że generalnie problem jest naprawdę mały, ponieważ po prostu
Moja jedna noga jest krótsza o 5 milimetrów do centymetra, więc po prostu muszę kupić sobie większą wkładkę, w sensie podwyższającą wkładkę i sobie dać czas, żeby ta noga się gdzieś tam przyzwyczaiła, także mega się cieszę, bo to znaczy, że mogę wrócić na siłownię. Tylko po prostu dostałam zalecenie, żeby dźwigać, jak już to z leżącego, a nie jakieś wykopy czy martwe ciągi. Także z tym na razie pas, ale mogę wrócić na siłownię. Okej, jestem gotowa. Chciałabym się pochwalić swoim outfitem. Idziemy na stocznię elektryków, whatever. I wyglądam tak basicowo, a to wszystko dlatego, nie no to chociaż z tyłu fajnie wygląda. Na siłowni się dawno nie było, ale mogę już wrócić. Tak, co prawda nie mogę biegać, ale nieważne. A mega, ale to mega się zdenerwowałam, ponieważ chciałam dzisiaj iść w takich fajnych spodniach z wiskozy. I ja po prostu, ja nie ogarniam w te materiały totalnie. Przeczytałam przepis prania, bo już jedne spodnie mi się skurczyły w pralce. Zrobiłam wszystko według instrukcji, a wyglądają teraz jak spodnie od piżamy. Jestem tak wściekła, bo zapłaciłam za te spodnie ze 150 zł z Reserved. One są swoją drogą, może też, nie wiem, takie czarne basicowe tutaj. Wstawię zdjęcie, bo może ktoś też się zmierzył z tym problemem. Ja straciłam już w tym momencie dwie pary spodni. Nie wiem, o co chodzi, będę szła to reklamować, bo autentycznie zrobiłam wszystko według przepisu prania, a te spodnie wyglądają tragicznie. No, chciałam iść tak, a wyszły spodnie garniturowe, także S. Bo tak, mam wrażenie, że jest jakieś takie zimne to lato i wieczór będzie zaraz chłodny, więc niestety. Wyszłam i myślę sobie, Boże, pewnie się zapocę teraz w tych długich spodniach. A wcale nie jest tak ciepło. Serio, to lato to jest joke. To jest jakiś joke. Przyjść. Do kogo ja mogłam przyjść? Do tej pięknej pani. Here we go again. <laughs> Robimy dzisiaj... O kurde!
Robimy syrop z mięty.
Ja nie wiem, ja naprawdę możemy założyć jakieś koło gospodyń wiejskich ostatnio. Ja nie wiem, co się dzieje w te wakacje. Raz w wakacje pójść na imprezę, robić ogórki, dżemy, syrop miętowy, ja nie wiem, co jeszcze.
Ale Marysia, jest progres, byliśmy wczoraj na imprezie.
No właśnie mówię, i to jest jedyny raz w te wakacje.
No.
Gotowej. Całość ponownie zagotuj i mieszaj aż do całkowitego zagotu. Zagotuj syrop i od razu przelej go do butelek słoików. Nie zwlekaj, nie zalewaj nigdy do pełna.
Mają czas na ten?
No dobra. Ja pierdzielę!